W dzisiejszym odcinku przedstawię wam pojazd, który z palcem w nosie wciąga takie samochody jak Ferrari, które ze mną stoi, czyli sześćdziesiąt kilo, dwa i trzy sekundy do setki, na stu czterdziestu metrach ma już dwie paki. No mordeczki, na samym wstępie chciałem was przywitać na moim kanale oraz powiedzieć, że na końcu materiału czeka na was rozstrzygnięcie instagramowego konkursu, który odbył się oczywiście na Instagramie, na którego teraz bardzo serdecznie was zapraszam. A teraz zapraszam was do dalszego oglądania. Mam nadzieję, że się spodoba, bo ja. Jedziemy sobie właśnie tutaj z chłopakami na miejscówę i to Andrzej mówi twardo, że gokart nie ma szans z Ferrari.
Tak, nie ma szans gokart. Nie ma szans.
E, czyli Andrzej jest za tym, ty jak myślisz?
Ja nie wiem, nie obstawiam.
A ja mówię, że gokart wciągnie nosem e, Ferrari i to takie, tak praktycznie, praktycznie bez żadnych szans. No i zobaczmy, Andrzej, kto wygra. Ja wiem, że ja wygram, ale ty jeszcze nie wiesz jednego. Siemaneczko mordeczki, ja jestem Parys, witam was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam pojazd, który z palcem w nosie wciąga takie samochody jak Ferrari, które ze mną stoi, czyli czterysta pięćdziesiąt osiem Italia, e, przeróżne Lamborghini, Murcielago, Gallardo, ogólnie wszystkie sportowe samochody. McLareny też nie mają z tym czas, ponieważ e, ten pojazd przyspiesza do setki w mniej niż trzy sekundy, dokładnie tam w dwa i parę sekund, ale to jak przyjedzie właściciel, to wszystko o tym samo e, pojeździe opowie. Remek, w ile to mniej więcej do setki przyspieszy? W trzy i pół sekundy Ferrari przyspiesza do setki, no także wyścig może być niewyrównany, no ale zobaczymy, może czterobud wygrał, bo tamto ma tył napęd, ale zresztą zobaczycie, co to jest. A więc samochód, który stoi za mną, to jest chyba kwintesencja, jakby to powiedział e, Budda, bananowego życia. sześćset koni mechanicznych, trzy i pół sekundy do setki, piękny silnik z tyłu. Co mogę więcej powiedzieć o tym samochodzie? No po prostu jest przepiękny, jest petardą. Palamy bestię. O Jezu, o Jezu, jak to chodzi. O Jezu, ojoj. Boże święty.
A to chyba V R sześć jest.
Chłopaki do nas przyjeżdżają, powiem wam, że jeszcze, jeszcze nie widziałem tego gokarda na... Tam? Siema.
Siema.
Siema. Nagrywaj sobie jeszcze. Cześć.
Siemka, Michał.
Damian. Siema.
Cześć, Jędrek. Siema, siema.
Damian. I co, mówicie, że ten, ten bydlak wciągnie tamtego?
Cześć, Andrzej. No zobaczymy. Nie wiem, czy na tych przełożeniach, ale...
Dobry.
Dobry. No ile masz tu do stówki?
Yy, trzy i pół?
No to ja mam, ja mam dwa, trzy.
Ha? Dwa, trzy sekundy, zobaczymy.
A jakie tam są silniki w ogóle? To są Rotaxy czy co to jest?
To jest Pawezi. To jest...
Sześciobiegowy dwusuw, sto dwadzieścia pięć pojemnik.
Przeciążenie trzy G jest na tym gokardzie.
Daj, daj tam ten. Michał, daj taśmę.
Nie wyobrażam sobie, jak to musi chodzić. To to będzie takie...
Normalnie sprzęgło e, na nogę, tak jak w zwykłym samochodzie, czy jak to jest?
Nie.
Tu jest silnik.
A biegi wbijasz?
No.
I to jest jakaś sekwencja, czy tylko sekwencyjna, nie?
No, ty, no weź daj szóstkę, szóstkę.
Mówił Korna, że nie z szóstki.
Ale to sam go pan zbudował od podstaw, czy to jakaś firma?
E, nie, to nie, nie zbudujesz. Karta nie zbudujesz. Możesz go tylko złożyć, ale części musisz kupić. Bo nie zbudujesz ramy. Nie wyspawasz ramy, bo nie masz płyty.
Rozumiem.
Nie będzie tak ten, zjeżdżał nam gdyby.
Czyli podsumujmy. sześćdziesiąt kilo, kręci się do osiemnastu, dziewiętnastu tysięcy, dwa i trzy sekundy do setki, na stu czterdziestu metrach ma już dwie paki, sto kilometrów na godzinę.
osiemnaście.
I chodzi jak typowy cross w usuwie. A, sto dwadzieścia pięć pojemności w usuwie. Pomogę przecież, nie?
Nie tu na, nie tu na kamienie, bo dajcie go na, na asfalt. Postaw tu, Michał, ten.
Proszę bardzo. Można go nosić w rękach, przenośna wersja.
Przenośna wersja wyścigówki.
O, <laughs> za niskie zawieszenie. <laughs>
Dobra, dobra, tego. No.
To jaką to ma prędkość maksymalną?
No to tak, po,
Zależy na jakim przełożeniu, bo to też jest, wiesz.
Na, na największym, znaczy na najmniejszym?
po dwieście trzydzieści.
dwieście trzydzieści to jedzie na godzinę. Że to nie odleci?
O, daj mi okulary i ty.
Nie wiem.
Szefie,
Bo mi, bo mi
<laughs>
bo muchy tu są.
powietrzysz.
Ale ostatnio zwiało.
Bo mi powietrze ginie.
Kask chcę.
Co?
Kask.
No.
Słychać brak kondycji od razu, pal.
Oj. No i Andrzej, Andrzej był twardo przy tym, że go, gokart przegra z Ferrarką. Andrzej mówi twardo, że gokart nie ma szans z Ferrari.
Tak, nie ma szans gokart.
Andrzej, co teraz twierdzisz?
No teraz może...
Na razie jeszcze go nie zapalili, a no także masz jeszcze szansę się wycofać.
Ale nie, myślę, że Ferrari i tak wygra.
Zobaczymy, zobaczymy, oglądajcie. Zachęcam was, mordeczki, do zasubskrybowania tego kanału. Kliknijcie ten czerwony przycisk, żeby stał się szary, do polajkowania filmu. Jeżeli chcecie więcej takich grubych treści, to naprawdę zostawcie tą subskrypcję, żeby ten kanał się rozwijał, żeby rósł w potęgę tak zwaną. No i co? Zachęcam was do dalszego oglądania. Na razie nie mogą zapalić gokarta, nie wiem czemu, ale mam nadzieję, że go zaraz zapalą i, i wygram z Andrzejem zakład. Andrzej, a o co mi się założyli? Nie, o flaszkę się założyliśmy z Andrzejem, po prostu taką malutką e, buteleczkę wódki.
Jest czerwoną, żeby logo było widać.
<laughs> Ty, żeby ten, ten gościu tylko w Ferrari nie wjechał.
Ale zajebiste!
No. Daj mi ten.
Taśmę.
Taśmę i daj mi okulary i daj mi ten.
A cieplutka opona momentalnie.
GoPro jest zamiast kasy.
No, to dobra.
Gdzie ten ludzie z okularami? O, dobra, są.
Tak.
To ile to będzie miało ze sto koni wtedy?
To to jest silnik z jakiejś krosówki, czy z czego to jest silnik?
Nie, to są silniki.
Nie, to jest... Z krosówki masz wszystko wydechy. Jakbyś wsadził motor z krosówki, to byś miał wydech od przodu by szedł.
Masz asymetryk. To jest asymetryk, nie? To jest takie, jak się nie sprawdzi wózka, kurwa, i się jedzie pierdolić trawkę.
A więc koszt tego gada to jest cztery i pół tysiąca euro na ten moment. Remek powiedział, że jeżeli przegra ten wyścig, to sprzedaje Ferrari i na następny spot przyjeżdża już gokartem. Także mam nadzieję, że nie będzie tego musiał zrobić, no ale idziemy zrobić teraz najlepszą rzecz w odcinku, czyli wyścig z Ferrari. Zobaczymy, co wygra. Ja stawiam na gokarda. Jednak wierzę chłopakom, że on przyspiesza, przyspiesza do setki w dwie sekundy, Ferrari w trzy i pół. Także zobaczymy. Wy możecie w tym momencie zatrzymać film i dać znać w komentarzu, kto waszym zdaniem wygra. Więc zobaczymy, kogo będzie więcej. Także zachęcam was do komentowania. A teraz przechodzimy do wyścigu. Niestety gokart się nie wkręcił z tego, co widzę. I Ferrari twardo pojechało. Czyli dzisiaj jednak nie będzie wyniku końcowego tego wyścigu, ponieważ gokart się nie wkręca od dołu, wkręca się dopiero tam od iluś tysięcy obrotów, nie ma tego przyłożenia od dołu, a tak nie powinno być, po prostu coś jest nie tak z gaźnikiem. Dzisiaj się tak stało, wszystko było ok. Także e, na razie Remkowi, jak widać, Ferrari zostaje, Remek nie sprzedaje Ferrari. No, Remek nie sprzedaje Ferrari, a my próbujemy tego gokarta jeszcze zreanimować, może się nim przejadę. Ale wygląda naprawdę przekozacko. Przekozacko! Tutaj troszkę tak. O, powinno być w miarę git.
Kajtek. Wezmę.
Odpowietrzyć na punkcie.
Dobra, Jędrek, pchnij go. Tylko uważaj, jak będziesz zakręcał, Michał, to musisz, musisz tam długim łukiem wyjść, bo go, z,
Na wydech uważaj cały czas.
Pomóc się pchać?
bo...
Ja jestem lekki.
Aha, mam, dobra.
Co? Przyczyniłem się, teraz was przenoszę takim styknięciem do kamerki na jego głowie. Patrzcie, jak teraz idzie.
Ja musiał go nie dokręcać troszkę.
Uciekaj z drogi, Michał. Niesamowitego jak to idzie, to aż przy zmianie biegu miota dupą normalnie, zamiata dupą.
To nie jest to jeszcze. No to wiesz, to jest sto procent szpery, nie?
Szpera, a to na zimę, drifty, te sprawy, to w zimę robimy kolejny odcinek.
No w zimie zajebiście się kolce zakłada i widzisz jaka jazda, kur.
Uwaga, bo leci.
Widzisz? Widzisz? To nie, no tak nie może to być.
Sprężyna.
A więc mordy, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Niestety gokart coś jakieś ma problemy z gaźnikiem, z ustawieniem gaźnika, z dawką, z dawką po prostu paliwa. E, wygląda to tak, jakby on się nie chciał wkręcić między tysiąc a siedem tysięcy, po prostu jest taka dziura i od siedmiu tysięcy znowu ciągnie. Także e, dogadaliśmy się z chłopakami, że po prostu zgadamy się w innym terminie, żeby ugadać taki wyścig, może jakieś inne samochody jeszcze nagramy do takiego wyścigu. E, a więc to na tyle, jeżeli wam się spodobało i chcecie jeszcze odcinek z tym gokartem, który naprawdę jest bardzo szybki, e, dajcie znać w komentarzach, dajcie lajka, dajcie suba, wpadajcie na mojego Instagrama, który się wam wyświetli teraz tu, tutaj. Tam dużo wcześniej wrzucałem to, że właśnie dzisiaj jesteśmy tutaj na, na Skawinie i jeździmy sobie. A więc mordeczki, wyniki konkursu. Spokojnie, nie zapomniałem o tym, aby was wylosować. Po prostu e, Mercedes jeszcze nie jest skończony i nie było potrzeby tak wcześnie losować was wszystkich, też nie miałem zbytnio czasu i dlatego to trwało tak długo, ale nie zapomniałem, bo wiele osób pisało mi na D M, dlaczego nie ma losowania? Czy nas nie oszukałeś czasem, że tego losowania nie będzie, to tamto. A kto nie jest z Instagrama, to w tym momencie zapraszam. E, tutaj macie mojego Instagrama, na którym po prostu ostatnio organizowałem konkurs, w którym można było wygrać e, przejażdżkę Mercedesem, który już będzie po tuningu, że tak powiem, wizualnym i może mechanicznym.
I e, na przykład też do wyboru było e, udział w odcinku, w którym można było z nami, nie wiem, pojechać na gokardy, na pitbike'i, na jakieś różne fajne atrakcje. Tutaj mamy wszystkie osoby, które wzięły po prostu udział w konkursie. Odpakujemy to, pokażemy, że na każdej kartce jest po prostu coś napisane. Może akurat teraz ktoś tutaj będzie, tylko nie wiem, czy złapiesz fokusa. Tylko że ta osoba oczywiście nie wygrywa teraz, tylko pokazuje, że na każdych różnych kartkach ktoś jest napisany. Yy, Pozdrawiam osoby, które są teraz na karteczkach. Dzięki. Chciałem wam w ogóle bardzo podziękować za udział w tym konkursie, za pomoc. Kto wie, o co chodzi, ten wie, kto nie wie, ten nie wie. I co? Potrząśniemy opakowaniem, żeby wszystko było, e, że tak powiem, fair, żeby wszystko było tak jak trzeba.
Tak się nic nie miesza.
Co?
Tak się nic nie miesza.
Bo jest za dużo tego, no to jest, nie wiem ile to jest, ale chyba z dwa tysiące osób napisanych na karteczkach. Losujemy pierwszą osobę. Mam nadzieję, że to będzie osoba gdzieś tutaj mniej więcej z okolicy, żebyśmy nie musieli mieć problemu z tym, ale to się też dogadamy, co i jak. I uwaga, uwaga. Pierwsza osoba mamy wylosowaną. Pierwszą osobę mamy wylosowaną. I to jest, uwaga, uwaga, Mateusz X siedemnaście. Proszę bardzo. Tu jest Mateusz. Zaraz do niego napiszemy na Instagramie. Czyli to mamy pierwszą karteczkę, dajemy ją sobie do tylnej kieszeni, żeby jej nie zgubić. I losujemy teraz drugą osobę. Czyli zamkniemy to wszystko tak jak wcześniej. Potrząśniemy całym opakowaniem. Ładnie sobie potrząśniemy. I teraz może gdzieś tam z dołu wygrzebiemy jedną kolejną osobę. W ogóle tu jest tyle kartek. I też... No, dobra, mamy jedną karteczkę. Kolejną osobą, osobą, która wygrała przejażdżkę Mercedesem lub udział w odcinku do wyboru do koloru jest Zdebio. Proszę bardzo. Zdebio. Także zaraz te osoby wyszukamy na Instagramie. Napiszemy do tych osób, mam nadzieję, że te osoby odpiszą i jeżeli nie odpiszą, e, po prostu znajdę następne. Może chyba, że od razu wylosujemy następne dwie osoby.
No, możesz. I na przykład awaryjną jedną osobę, no.
Tak? To dobra. To od razu wylosujemy awaryjną jedną osobę, która w razie W e, po prostu jeżeli któraś z tych osób by się do nas nie odezwała, otrzyma nagrodę. Niech będzie to na przykład ta osoba. To jest Kremberski trzy. Coś tego typu. Oj, mam brzydkie pazurki. Czemu nie mówię, że mam brzydkie pazurki? A spokojnie, jestem budowlaniec, ja mogę mieć brzydkie pazurki. A więc co, mordy? Yy, karteczki mam tutaj. Ale gryzą, strasznie gryzą komary.
Pisz na Instagramie od razu.
Zaraz, nie, zaraz, zaraz na Instagramie napiszemy. A więc co, mordeczki? Zapraszam was jeszcze raz na Instagrama, bo będę teraz się starał tam częściej organizować dla was konkursy, w których będzie można wygrać nawet nagrody pieniężne, czy tam jakieś kamery przeróżne. Taki mam przynajmniej plan, tak bym chciał to zrobić. Yy, więc zapraszam was jeszcze raz na Instagrama, wbijcie, zostawcie suba, zostawcie lajka. Suba na Instagramie.
Ale mnie pogryzły komary. Yy, właściwie yy, Almerka nam już kończy żywot i musi trafić na złom. Także jeżeli ktoś by miał pomysł, jak ją można, że tak powiem, jeszcze wykorzystać, to zapraszam do napisania w komentarzu. Może nagrodzimy też osobę, która pomoże coś fajnego wymyśleć. A teraz szukamy Mateusza na Instagramie. U trzy Z X siedemnaście. Proszę bardzo, mamy Mateusza. Yy, mamy Mateusza. Tak? Zgadza się? Mateusz z Lublina. No to kawałek drogi jest, dobra. Piszemy do Mateusza. Mateusz, jak widzicie, zdjęcie nam wysłał, czyli wszystko się zgadza. Piszemy do Mateusza. Siema, siema. Napisaliśmy do Mateusza. Zaraz mu wszystko przedstawimy, co i jak. Dogadamy się z Mateuszem. Piszemy do następnej osoby. Zobaczymy, czy nam odpisze. To był Zdebio. Nie tutaj. Dajmy tutaj, tutaj, tutaj. I szukamy teraz podłoga Z D B O podłoga. Zobaczmy, co tutaj mamy. Odpowiedź ze zdjęcie. Proszę bardzo, wszystko się udało. Polubione, jak widać, przez chłopa jest. Skąd jest młody? Yy, młody, bo widzę, że drugi, dwa tysiące drugi rocznik. Yy, nie piszę skąd, ale tak samo piszemy do niego. Siema, siema. I co? Mam nadzieję, że odpiszę, jeżeli nie odpiszę, trzecia osoba też wygra, a może trzeciej osobie też coś zorganizujemy. I co? Chciałem wam mega podziękować za udział w konkursie. Jeszcze raz was zapraszam na Instagrama, do którego macie e, link w opisie, albo macie go teraz wyświetlonego tutaj. A ja co? Kończę dla was ten materiał. Zapraszam do dalszych konkursów. Trzymajcie się zdrówko, miłej niedzieli. Piona!